Cześć. Dzisiaj, tak jak w tytule, Grime. Teraz włączę grę i mogę grać. Ale wydaje mi się, że dzisiaj polecimy bez muzyki, bo gra sama w sobie ma muzykę, która pasuje dosyć dobrze. Nie powinna mieć tak głośnych dźwięków jak Dungeon 100, bo zdecydowanie mniej dzieje się na ekranie. Mam nadzieję. Teraz przestawię kamerę w odpowiednie miejsce. Tak, Metroidvania. Jestem wielkim fanem Castlevanii, więc każda Metroidvania będzie dla mnie dobrą grą. Oprócz Grime mam też w planie Blasphemous, który jest dosyć specyficzny. Tak, gra wygląda dosyć ciekawie. Grałem w nią trochę wcześniej. Chyba z 2 godzinki. Wydaje mi się dosyć ciekawa.
Mam bardzo zły nawyk w grach szukania wszystkiego, a że to jest Metroidvania, to będę miał tu jeszcze więcej rzeczy do znajdywania. Więc pewnie trochę mi to zajmie. Shift, moving dash. Okay. Q, żeby absorbować. Bardzo ciekawa mechanika absorbowania. Tak jak widać po lewej, absorbowanie odblokowuje jakieś rzeczy, jeżeli zrobię to wystarczająco dużo razy. A i mogę sobie to zamienić na zdrowie. Dobrze, zdecydowanie się przyda. Z tego co pamiętam, ta gra nie należy do najprostszych. Okay. Pewnie klasycznie pójdę sobie w siłę. Lubię grać pod postaci właśnie siłowo. Jakaś broń by się przydała.
Znowu to. A. Daj, daj. O. Broń mi się akurat właśnie przyda. O kurwa. Tak ty atakujesz? Nie atakujesz. Ciekawe, czy mogę skontrować. Nie, nie mogę. Dobrze wiedzieć. Co robi bekon? Odkrywamy mapę. To zdecydowanie mi się przyda. Czerwone nie mogą być zaabsorbowane. Masz jakieś inne ataki? Masz inne ataki. Czym trafi? Hunt. Nie pamiętam za bardzo, czym były tego typu rzeczy w tej grze. To zbyt długo w nią wcześniej nie grałem. Trzy Weepery zwiększają mi coś. Nie wiem co, ale zbroja zawsze, zawsze w cenie. Wstajesz? Nie wstajesz? Wstajesz. Oczywiście, że wstajesz. Trzy. Jeszcze raz. No wstawaj. Wstawaj. Pobudka. Ty kurwo, ty no. Ty też. Chociaż tam wstaję. O. Jest?
To mogę zaabsorbować? Czerwony nie jest. Mogę! Jeszcze raz, dawaj. Tfu na ciebie. Tylko walka wręcz. Broń ze skalowaniem E na siłę. Ta ma C na siłę, więc chyba zostanę przy tej. Mogę sobie w sumie ją wybrać, żeby ją mieć. Tak mogę mieć dwie. Przypadek. Od kurwo. Podstępna. To był handpoint z tego. Bardzo Dark Soulsowe. To zdecydowanie. Nieuformowana ręka, 250. Ile ta ręka ma palców? Że jeden palec jest warty 100, a ręka 250. A. Psst. Psst. Tutaj świecący. Nie możesz mi sam te ściany rozpiżdżyć. A, chociaż jest ten kamień. Destroy challenging prey to gain hand point. Hand pointy mogę inwestować w traity z rogatek. Ciekawa nazwa na ogniska. No to <laughs> A, i mogę teraz sobie użyć tego, żeby sobie pozwiększać cechy. Nie chcę chodzić powoli, to mi się może przydać. 2 punkty, a mam 2. To wzięło tyle, że to mi zwiększy poziom na zbroi, ale chcę wiedzieć, gdzie są pokrywane ścieżki. Następne będzie to. Siła, może force jakiegoś healtha. Niech będzie. Nie pchaj mnie. U. Druga część setu. Czy to mi daje... Część setu! Dlatego... Przecież część setu to jest 1 na 3. I Flame Lap plus 30 da mi 30% więcej do efektu, który mi to daje.
<laughs> Dobra. No i chuj, wszystko naraz. Co ja zrobiłem? Czemu to mnie cofnęło? Nie wiem, czego użyłem, ale z jakiegoś powodu E cofa. Jak tego użyłem w tamtym miejscu? Chyba że po prostu... A, łapka mnie złapała i mnie wyjebała. Dobra, to ma sens. Dużo tych czerwonych. Nie lubię ich, bo ich nie mogę wchłaniać. Co ty robisz? Czemu to brzmi jak małpa? Kurwa, zaraz mnie ta małpa zabije. A. Czyli z jakiegoś powodu nie mogę go na razie wchłonić, pewnie jest dla mnie za silny. Dobrze wiedzieć. Po tym jak mnie zajebał. Tak się jebłem, że aż mi gra się sfrizowała. Dobra, teraz małpiszona nie próbuję wchłaniać. To muszę mu najpierw trochę przyjebać. Może teraz? Wolniej to muszę zrobić. Nie, czyli po prostu nie mogę go wchłonić na razie. To wygląda jak boss, na razie tam nie idę. Podoba mi się to, że ten wazon ma takie... Oj, przestań! Jakaś maczuga. D na skalowanie, czyli tak średnio. Ale ma dużo większy atak, zobaczmy. East. Yeah. Próbujemy. Zdecydowanie komnata z bossem. Jeszcze się napiję zanim. Dobrze, że stwierdziłem, że się napiję, bo nie zauważyłem, że mam jeszcze to. Dobrze wiedzieć.
Puść mnie. Nos ci odpadł. Michael Jackson, o. Dobra, chyba chcę trochę szybszą broń. A, chcę, żebym przeszedł. Teraz? I? Za szybko. Za szybko, muszę trochę wolniej to robić. Muszę trochę wolniej to robić. Słuchaj się własnej rady. Nie wkurwiaj się. Trochę wolniej. Trochę wolniej. Zasięgu. Wrócę się. Pierdalam w drugą stronę. Nie jest źle. Szczęście ten boss nie jest zbyt trudny, tak długo jak będę się trzymał timingu. Właśnie nie lubię trzymać timingu. Ja lubię napierdalać na chama. Dobra? Pyk. Great Break Rush. Bardzo Dark Soulsowo. Co masz dla mnie? Oprócz dobrej muzyki. A, wciągnął to wszystko. Fajnie. Szybko, czy jest w innej kategorii? W innej kategorii, okej. Daje mi zdolność budowania ardoru. Czymkolwiek by to nie było.
Opisy mają ciekawe, to na pewno. Ja nie dostałem za to żadnych punktów, żeby sobie z tego skorzystać do rozwoju. Ok, Ardor zwiększa masę zakonanych przeciwników aż do 100%. Ardor jest zdobywany za miażdżenie albo obserwowanie przeciwników i tracę go, gdy dostaje obrażenia. Okej.